Dzień dobry, witam Was na kolejnych zajęciach z matematyki w klasie ósmej. Dzisiaj będziemy się zajmowali się konstruowaniem dwusiecznej kąta, czyli takiej półprostej, która będzie nam dzieliła dowolny kąt na dwa kąty o jednakowej mierze, tak? Czyli jeżeli będziemy mieli przykładowo kąt, który będzie miał sześćdziesiąt stopni, to dwusieczna będzie półprostą, która będzie dzieliła te sześćdziesiąt stopni na dwa kąty po trzydzieści stopni, tak? No dobra, ale teraz jak ta konstrukcja wygląda? Tutaj już sobie narysowałem jakiś dowolny kąt. Narysowałem, zaznaczyłem, że chodzi mi o konkretnie, konkretnie o kąt ostry. No i teraz w tym kącie dowolnym kreślimy sobie za pomocą cyrkla i linijki dwusieczną. No i teraz jak to robimy? Bierzemy dowolną rozwartość cyrkla. Tak? A wybieram sobie taką. Wbijamy nóżkę cyrkla z ostrzem w tak zwany wierzchołek kąta. I tą rozwartością cyrkla, a chociaż sobie powiększę, pełną rozwartością cyrkla robimy łuk taki, aby ten łuk przy, przecinał nam się z dwoma ramionami naszego kąta. W ten sposób wyznaczyliśmy sobie dwa punkty przecięcia, które gdybyśmy połączyli, otrzymamy tutaj odcinek. Odcinek, który będzie nam łączył te dwa punkty. I teraz dla tego odcinka musimy znaleźć coś, co już wiecie jak konstruować, czyli symetralną. Symetralną tego odcinka. Zatem wbijam sobie nóżkę teraz cyrkla w jeden ten punkt przecięcia, dowolną rozwartością cyrkla, większą niż połowa tego odcinka, na przykład taką jak tu teraz, czyli większą nawet niż cały odcinek, zaznaczam sobie łuk. Później, nie zmieniając rozwartości cyrkla, wbijam go sobie w drugi punkt przecięcia, tak? Drugi punkt tego odcinka naszego i też zaznaczam łuk w taki sposób, że te, te dwa łuki przecięły nam się w jednym miejscu. I teraz ten, ten miejsce, to przecięcia, tak? Czyli ten punkt, gdy sobie połączymy z wierzchołkiem naszego kąta, to w ten sposób otrzymujemy prostą, którą nazywamy dwusieczną, tak? Dwusieczna. I zauważcie, mamy początek, no i moglibyśmy sobie dalej narysować. Zatem jest to taka półprosta. Zatem zgodnie z tym, co mamy tutaj powyżej napisane, faktycznie jest to półprosta, która dzieli nam nasz kąt na dwa równe kąty. Tak? Czyli Jedna część i druga część tego kąta, kąta alfa, są takie same. Zatem to jest po prostu alfa drugich oraz alfa drugich. Tak? Dwa takie same kąty. No a tutaj łuki już są zaznaczone, więc dlatego ich nie rysowałem. Dobra, mam nadzieję, że ta konstrukcja jest łatwa dla Was, dlatego też wykonajmy sobie rysunek, który będziemy wykorzystywali jutro na zajęciach. Czyli w tym celu musimy sobie na, najpierw narysować, naszkicować, tak, skonstruować jakiś dowolny trójkąt równoramie, równoboczny. Ja tutaj sobie na razie narysowałem tylko podstawę. Biorę cyrkiel, wbijam sobie w jeden, z, w jeden koniec tego odcinka, odmierzam długość tego odcinka za pomocą cyrkla. O, mam. I mogę sobie zrobić taki duży nawet łuk. Dobra, teraz nie zmieniając rozwartości cyrkla, wbijam sobie w drugi koniec. Też zaznaczam łuk w taki sposób, żeby te łuki nam się, mi się przecięły w jednym punkcie. I teraz ten punkt przecięcia wystarczy, że połączymy z jedną i z drugą stroną tej naszej podstawy. I tak oto otrzymujemy trójkąt równoboczny. No dobra. Mamy tu na razie trójkąt równoboczny i teraz dla tego trójkąta równobocznego skonstruujmy sobie choćby dla dwóch kątów, tak, przy podstawie dwusieczny. No i robimy to samo, co robiliśmy przed chwilą. Wbijamy nóżkę cyrkla w wierzchołek, zaznaczamy pewną rozwartością cyrkla jakiś łuk, dowolny łuk i mamy tutaj dwa punkty przecięcia, które będą nas interesowały. Wbijamy nóżkę cyrkla w to punkt, te punkty przecięcia i teraz tak, w jednym punkcie przecięcia robimy łuk i z drugiego punktu przecięcia również tą samą rozwartością cyrkla też punkt przecięcia. Także przecinają się one w, jeden, w jednym miejscu. No i teraz możemy wyznaczyć tutaj naszą symetralną, tak? Symetralną tego odcinka, a dla tego kąta to jest tak zwana dwusieczna. No dobra. Tak ona wygląda. To jest jedna dwusieczna. Teraz sobie narysujmy drugą dwusieczną. Tak? Drugą dwusieczną. Yy, znowu cyrkiel do ręki. Wbijam sobie nóżkę cyrkla, zaznaczam pewien łuk. Mam dwa punkty przecięcia, jeden punkt przecięcia oraz drugi punkt przecięcia. Teraz tą samą rozwartością cyrkla mogę nawet zrobić sobie łuk. Jeden łuk oraz drugi łuk. I teraz uwaga, żebyście nie pomylili swoich łuków, tak, bo one, ich jest już trochę, trochę dużo, tak, żeby, żeby wam się Żebyście sobie nie pomyśleli, że to na przykład ten punkt. To jest w naszym wypadku tutaj się te nasze łuki przecięły i przez ten punkt będzie przechodziła nasza dwusieczna. O, trochę przedłużę. Za długa i jeszcze wyszło mi spoza. Dobra. To są nasze dwusieczne. I te dwusieczne przecinają nam się w jednym konkretnym punkcie. I teraz ten jeden punkt będzie naszym wyjściem, tak, naszym punktem wyjściowym do jutrzejszych zajęć. Oczywiście moglibyście tutaj w tym trójkącie akurat w ten sposób sobie wbić tutaj nóżkę cyrkla i, i narysować okrąg, który będzie opisany na tym trójkącie, ale on nas nie będzie teraz interesował. Będziemy robili konstrukcję okręgu, który będzie teraz wpisany w ten okrąg. I żeby wpisać się w okrąg trójkąt, okrąg w ten trójkąt, musimy zrobić jeszcze pewien myk, czyli narysować prostą prostopadłą, która przechodzi przez ten punkt. I wówczas będziemy mogli z twierdzeniem Pitagorasa wyznaczyć, jaka długość, jaką długość będzie miał, miał ten promień, czyli odległość między, będziemy szukali jutro odległości między tym punktem przecięcia naszych dwusiecznych z którąkolwiek z podstaw. No dobra, to tyle na dzisiaj. W, do, w domu macie wykonać notatkę, czyli zapisać temat, zapisać te, to zdanie, co nazywamy dwusieczną, zrobić sobie konstrukcję dwusiecznej oraz wykonać konstrukcję dwusiecznych w trójkącie równobocznym, tak? I, no, i zdjęcia z tej notatki, z tych konstrukcji poproszę na wiadomość prywatną dzisiaj. To tyle na, to tyle na tych zajęciach. Do usłyszenia jutro, gdzie będziemy to wykorzystywali.